Cześć, ja jestem Blakeful. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pięć najsmutniejszych momentów w anime Pokemon. Miejsce piąte. Film Pokemon Zemsta Mewtwo. Mewtwo oraz Mew walczą ze sobą. Nagle każdy z nich posyła przed siebie promień, w który wbiega Ash, gdyż chciał ich powstrzymać. Uderzają w niego dwa silne promienie, co poskutkowało tym, że Ash zamienia się w kamień. Pikachu podbiega do niego i próbuje go obudzić piorunem, lecz to niestety nie działa. Pikachu zaczyna płakać nad stratą swojego przyjaciela. Reszta Pokemonów, zarówno klonów, jak i oryginałów, również płacze. Łzy wszystkich Pokemonów łączą się ze sobą i ożywiają Asha. Miejsce czwarte. Ostatni odcinek Pokemon Diamont i Perła. Ash, Brock i Dawn muszą się w końcu rozstać. Każdy z nich idzie w innym kierunku. Najbardziej przeżywa to Piplup, który nie chce się rozstać ze swoimi przyjaciółmi. Chciałby dalej z nimi podróżować. Rozstanie Asha i Brocka z Dawn nie było bardzo smutne. Przyjaciele rozstali się z uśmiechem na ustach. Dopiero później, w ostatnich scenach odcinka, gdy Ash i Brock muszą pójść w innych kierunkach. Pomimo tego, że w tej scenie żaden z bohaterów nie płacze, to i tak było dość smutno, że Brock kończy swoją podróż z Ashem po tak długim czasie. Bohaterowie podają sobie rękę i rozchodzą się w różnych kierunkach. Miejsce trzecie. Ostatni odcinek z Misty. Odcinek dwieście siedemdziesiąty piąty. Przychodzi wreszcie czas, by na stałe Misty opuściła Asha i Brocka. Po bardzo długim czasie Ash oddaje Misty nowy rower, ponieważ on Misty zniszczył w pierwszym odcinku. Nic już Misty nie trzyma przy grupie, muszą się w końcu rozstać. W czasie odcinka pojawia się przerywnik z kilkoma scenami podczas przygód Asha z Misty, to jak się poznali, razem podróżowali. I w czasie podróży w końcu uświadamiają sobie, że są najlepszymi przyjaciółmi. Przyjaciele rozchodzą się w trzy różne strony. Ash zaczyna biec przed siebie z płaczem w oczach, z tęsknoty za Misty i Brockiem. Miejsce drugie. Butterfree opuszcza Asha. W końcu przychodzi czas, by Butterfree opuścił Asha i założył swoją rodzinę. Ashowi jest trochę smutno, że Butterfree musi go opuścić, ponieważ był jego pierwszym złapanym Pokemonem. Przeżyli oni razem kilka dobrych chwil. Razem walczyli w pierwszych walkach o odznaki i nie tylko. Ash mówi Butterfree, by dbał o siebie i ma nadzieję, że kiedyś się spotkają. Ash ze łzami w oczach żegna się ze swoim pierwszym złapanym Pokemonem. Miejsce pierwsze. Odcinek Płonąca ambicja Charizarda. Po ewolucji Charizard stał się bardzo nieposłusznym Pokemonem. Nie słuchał on Asha, walczył tylko kiedy chciał. W odcinku sto trzydziestym szóstym Ash dowiaduje się o Dolinie Charizardów. Liza, opiekunka Charizardów, oferuje Ashowi, że jego Charizard może zostać w dolinie razem z innymi Pokemonami. Ash zgadza się, by jego Pokemon został, lecz w głębi serca pragnie, by byli razem, ponieważ dużo razem przeżyli. Ash żegna się ze swoim Charizardem, życzy mu dużo dobrego i ma nadzieję, że kiedyś się znowu spotkają.
Potem Ash ze łzami w oczach biegnie przed siebie, wspominając swojego przyjaciela. Pamiętam za dzieciaka, że była to bardzo smutna scena, no i do dziś taka pozostała. A jakie były wasze najsmutniejsze momenty, które pamiętacie w Pokemonach? Napiszcie o tym w komentarzach. Jeżeli chcecie drugą część smutnych momentów w Pokemonach, to również o tym napiszcie, a ja postaram się taki film dla was zrobić. Dzięki wszystkim za uwagę. Wpadnijcie na moją grupę na Facebooku Alabastia Blakefula oraz odwiedźcie inne linki w opisie. Nie zapomnijcie ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału. A my słyszymy się w kolejnym materiale.